Elo, elo, z tej strony Elmos i witam was w dzisiejszym odcinku na moim kanale. I jak widzicie, drugi sezon Don't Starve'a właśnie wlatuje na kanał. Mam nadzieję, że wam się spodoba. I nie zapomnijcie o łapce w górę, subiku oraz dzwoneczku, kto jest nowy. Po prostu Mini DayZ się jeszcze pojawi na pewno, no ale na razie powracamy do Don't Starve'a, bo tamta seria miała no bardzo dobry, no bardzo dobrze się po prostu przyjmowała. Aha, dobra, już mnie bije osa. No i po prostu mi po powróciłem do tej gry, więc wiecie. Pięć łapek, następny odcineczek. No i czemu on mnie goni? Dobra, już mnie nie goni, może będą mawoły. To był bardzo dobry początek. Jak ja jeszcze wam nie wytłumaczyłem, czemu tamta seria się zakończyła, bo po prostu usunął mi się save. No i po prostu, no i tyle. Jak ktoś nie widział poprzednich odcinków z Don't Starve'a, no to było ich osiem. Dzisiaj będziemy przebijać serię. Przewiduję jakieś piętnaście odcinków. Zobaczymy. Zobaczymy, jak zginiemy. Bo wtedy zginęliśmy prawie. No a dzisiaj nie. I sorry, że tak jakby co mało mówię, bo jest no wcześnie rano i trochę zaspany jestem. Wstałem, żeby specjalnie dla was odcinek nagrać. No i co? Będziemy zbierali póki co trawę, bo potem będzie z nią ciężko, znaczy siano. <laughs> Wyprawa po siano, odcineczek. Kto pamięta, to pamięta. No i dobra. Chyba nam wystarczy tego siana póki co. Trzeba też iść pozbierać patyki i inne rzeczy. Wianek sobie zrobić na początek. Dobra. Mamy cztery kwiatki, ale taki, taki dziwny świat mamy. Sam po prostu z tymi, z wełnami. Z tymi, z trawami. Ta, z wełną. Mhm. Aha, dobra, dobra. Coś tam przeczytałem, ale nie do końca. Na odcinku sobie przeczytam, jak będę oglądał go. Dobra, sadzonka. O, dużo jedzenia, dużo jedzenia. To fajnie. To się przyda na, na start. Już wypadłem z roli grania w Don't Starve, więc niektóre rzeczy mogę zapomnieć. I mamy do dupy po prostu początek. Chyba będziemy mieli na początek zimę. Mamy krótki dzień i długą noc. Przypał. No ale dobra, damy radę. O to chodzi, że nie ma być łatwo. Dobra, tutaj sobie pozbieramy. No w dzisiejszym odcinku będziemy po prostu tak zbierali następne możliwe budowanie bazy. No i wiecie, takie, takie różne. Dobra, tam jest ten. O, dopiero pierwszy krzemień. Musimy już sobie zrobić narzędzia i drewno. Jeszcze jeden krzemień potrzebuję. Mogę zrobić? Mogę. No i pierwsze narzędzie, toporek.
Nawet nie wiem, czy się opłacało ściąć te drewno, no ale dobra. Dobra, już przeżyjemy tą noc, bo mamy i drewno, i ten, czyli ognisko będziemy mogli sobie zrobić lepsze. O kurde, jak się długo to tnie. Zapomniałem, ale tutaj już poleciało. Dobra, to ja będę sobie ścinał po prostu. I nie wiem, o czym pogadać, tak szczerze. Z rana nie mam takich pomysłów w głowie. A to w ogóle się nagrywa? Czekajcie. Nagrywa się. Trzy minutki już. No i pada deszcz, no nie wierzę. No nie wierzę, ja nie wiem, będzie ciężko w tym momencie. Będziemy mieli mokre itemy, ja nie mam w ogóle kwiatków, żeby sobie zbudować na przykład, nie wiem, byle co. Więc może być problem. Ognisko nam będzie gasić, kurde. Początek będzie ciężki. Dobra, chociaż żeby na tym wianek uzbierać. On kosztuje dwanaście, jak pamiętam. Więc dwanaście kwiatków i lecimy po wianek. Dobra, nie, nie tnij tego, nie tnij tego. Pozbieraj na razie te, te, te porzeczki, o. No bo głód, głód już mamy taki niski trochę. Jeszcze nie mamy niskiego, ale mamy. No i dobra, ja myślałem, że tutaj mawoły znajdziemy, bo to by był piękny start. Byśmy mieli po prostu nawóz. A tak to mamy same siano. No ale mamy króliki chociaż. Tak jakbyśmy chcieli, nie wiem, zrobić se czapkę króliczą czy coś, no to zawsze wiemy gdzie. Właśnie, mapa. Tam, tam trochę nie odkryłem. Dobra, to tam na górze. Może będą pająki. Przydałyby się, żeby sobie zrobić różne fajne rzeczy. Dobra, to... No i sobie jeszcze zetnijmy z jedno drzewo, bo zaraz będzie noc, to nie będziemy mieli jak. Tam jeszcze po porzeczkę podejdę po tego kwiatka. Jak w ogóle zdążę? Tam jeszcze jeden kwiatek musi być, błagam. Nie gadaj, że nie ma kwiatka jednego. No nie ma. O, brzozy są. Jest zielony grzyb, to go weźmiemy. Zieloniaka weźmiemy. I teraz tak, czy zieloniaka było trzeba przepalić, czy nie? Bo nie pamiętam. Jest! Dobra, ja muszę to na sam dół przewinąć. O, dać sobie ognisko. No tam. Szybko twórz, twórz, twórz. Właśnie tak. Teraz sobie dodaj paliwo.
I co tutaj za grzyb jest? Aha. I dobra, zaraz będziemy sprawdzali. Na początek tak. Ugotuj sobie marchewki, bo dają zawsze więcej. Nie zawsze, ale marchewki dają. Myk. Myk, dobra, jedzenie sobie dam tu. Zawsze jest problem z tym przewijaniem tego. Dopiero jak macie coś o, to możecie sobie przewinąć. Albo normalnie, ale ja nie potrafię. Dobra, teraz tak. Craftingi, czapeczki, wianek, twórz. No i superancko. Dobra, zetnijmy sobie te drzewo. Ubie kusi. I zobaczmy teraz tak. Łopatę dopiero możemy zrobić, jak mamy po prostu machinę. Crafting table. O. No, a łopata nam się teraz przydała bardzo, bo byśmy sobie po prostu sadzonkami palili. No i wziąłem oczywiście nie, rela- nie relaksacyjny, tylko wziąłem po prostu normalny. Będzie ciężko bardzo czasami. O, myślałem, że ktoś tam jest, bo takie drzewo takie robi te efekty. O, mamy orzechy dwa. Dobra, dobra. Nie, jeden. To sobie go zrobimy. Orzechy coś tam dawały też, to go zjem nawet. O. No i teraz czy ugotować go, czy nie? No ugotujmy go, chyba niebieszczyk nic nie dawał, nieugotowany. No zjedzmy go, zobaczymy. Daje mózg a, i H P zabiera, a niebieszczyk daje wszystko, więc on jest O P. Team niebieszczyk, dobra. Yy, toporek nam się zaraz zniszczy, no to sadzonka. Dobra, tutaj było drzewo na górze, aha. Jakbym tego nie zobaczył, to by było nice. Ale mało dodałem paliwa. Myk. Dobra, ścinamy brzozę. Dobra, poszło. Myk. Od razu będziemy mieli na kilof. No trochę zanudzam. Dobra, cofam się, co? Nice, dobra. Idziemy dalej. Yy, gdzie teraz powinniśmy iść? Na dole mamy... Nie, cały czas na górę idziemy. Oczywiście zbierając itemy. No i zapisywanie świata. Poczekać trzeba. No i pierwsza noc za nami. Nie była aż tak trudna. No ale też nie była łatwa. Nie, no łatwa była wciul. Żartowałem, łatwa. O, następny stak trawy, dobra. Bo to się w późniejszych czasach będzie bardzo szybko marnowało. Jak będziemy to wszystko budować.
Mo-, mo-, mój największy rekord to było chyba siedemdziesiąt coś dni. Nie gadaj, że ja to widzę. Dobra, jak, jak to jest kamienny biom, to mamy superancko. Tak, to jest kamienny biom. Ja. Z tego kamienia teraz będziemy mieli tyle, że... Żuchuchu. Czekajcie, o. Ja. Dosyć, że złoto. To jeszcze mamy lodowca, z którego można zrobić sobie specjalne danie. Nie pamiętam, jakie to jest danie. Dobra, weźmy tego lodowca w sumie. I, co, i coś się z niego robiło. Chyba herbatę. Nie pamiętam. Nie, jeszcze mamy trumny? Co? Jakie to jest podejście? To jest takie dobre podejście. W sumie musimy uważać na te. No, jak to się nazywało? No na te takie wysokie z okiem. I możemy zdobyć sobie bubu. To by było dobre. Dobra, mamy tutaj trzy. Na razie tylko te głazy kopię, bo z nich leci złoto. A złoto nam się potem przyda w ciul. Ale szybko te kilofy się teraz marnują. Widzieliście? I za dwa, dobra, mam osiem. Więc to już na spokojnie. To już tylko kwestia, aż mi się patyki nie skończą. No i dosyć, że będziemy mieli... Dosyć, że będziemy mieli to, będziemy mieli bazę kamienną od razu. I jo, to jest bardzo dobre. Aż mi się humor poprawił. Niryt, tego nie potrzebuję. A plecak trzeba zrobić. To też zapomniałem, że podstawy. Tylko gdzie on był? Gdzie był plecak? A, plecak trzeba zrobić jest. Maszynę trzeba mieć. Dobra, trzeba sobie zjeść te marchewki. No i superancko. A ciekawe, czy jak zjem lód? O, o nie, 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 nie. Im jest niby łatwo uciec, ale potem się łatwo można zdziwić. No niby ryby są. Świnie. Musimy to wziąć. I tutaj jest wioska. Patrzcie, solo. Jeden na jeden.
Patrzcie. Dwa na jeden. O kurde. O, tutaj mamy klepę. O nie, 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 żeby się na mnie nie zblurował, bo ja nie... Znaczy, co ja powiedziałem? Żeby na mnie nie, nie wziął agro. Ja sobie tutaj tylko przyszedłem popatrzeć i zabrać to, co moje. Dzięki. Ej, przydałby mi się młotek, to bym sobie podniszczył ich domki. O kurde, biją się, biją się. Co wy na to, żeby pomóc świniokom? Nice. Dobra, dużo jedzenia zdobyłem. Dobra, ty będziesz moim ziomkiem. Ty będziesz moim ziomeczkiem. Daj. No i ty jesteś moim ziomeczkiem od teraz. Co? Nie jesteś? Mam cię dojechać? Dobra, jesteś jednak, masz farta. Już miałem cię dojeżdżać, chłopie, chodź. Chodź, idziemy. Taś, taś. Aha, bo nie ma, świat nie ma światła i będzie biegał jak debil. <sighs> No dobra, fajna walka była. Nawet mogę dać tytuł. O! Mogę nawet dać taki tytuł. To po prostu walka i tyle. Jakoś tam wymyślę tytuł. Miniaturkę też już tak. Jak tam w ogóle nie widzieliście, to wstawiłem miniaturki do całej serii. Niby takie, wiecie, słabe, no ale innych nie potrafię robić, więc wiecie. Lepsze takie niż żadne. Więc wiesz, znaczy wiecie. <laughs> Już mi się myli. Ja to tak nagram jeszcze po tym z dwa, z trzy odcinki i lecę dalej w kimę. Bo serio. Nie mam siły na nic. No ale dla was odcineczki muszą wlatywać. O, jaka dobra miejscowa na bazę. Nie wiem, czy tu się chce osiedlać. Nie wiem, serio. Mamy niby blisko to cmentarz. I jedną wioskę. No nie, no nie. To jest, to jest bardzo dobre miejsce, no ale zarazem złe. Zobaczcie, bo tutaj jest wszystko odgrodzone jakby. Patrzcie, dajmy tylko tutaj murek. Tu do końca. I w prawo. I już mamy bazę. Dobra, ja sobie wybuduję. O, młotek mogę mieć. Ej, to idę mu zniszczyć domek. Idę zrobić tak. I idę zrobić tak. No jest. No i teraz idziemy tam, się cofamy po cegły, deski, no i takie itemki. Najlepiej jakbyśmy teraz znaleźli tego, jak to się nazywało? Chestera. A nawet sikierkę mamy. Szczerze, nie, nawet nie wiedziałem, że mamy siksę. Dobra, biegniemy szybko, bo tam od razu sobie zbudujemy ognisko. Mamy na ognisko? Mamy. Gdzie ten domek? A jeszcze dalej. O kurde.
Dobra, tu sobie postawię ognisko. Te, normalne. Już chciałem klikać te najlepsze. Paliwo. Dobra. Wychodź. On tam był. X D, on tam był. Dobra, dobra. Na, na początek musimy się zająć tym, żeby zrobić sobie ma maszynę. Ona nie jest droga, więc trzeba ją zrobić. No i mamy dużo craftingów w plecak oczywiście. Do którego bierzemy to. Oczywiście też sobie robimy. Tutaj nic nie potrzebujemy. Z tego łopatę musimy mieć. Priorytet. Liny nie potrzebujemy, tego nie potrzebujemy. No i na razie to tyle. Na razie to trzeba jeszcze jedzenie ugotować, bo inaczej go nie zjemy później. Bo surowej ryby chyba nie możemy jeść. Wianek się jeszcze nie zniszczy. Dlatego ja chciałem to, żeby sobie zrobić potem kask futbolowy. Bo kask futbolowy to jest jeden z lepszych tych. Yy, po prostu czapek. On daje dosyć, że po prostu... No lepiej się bije, no to wiecie. Jeszcze szynkobija bym mógł zrobić, ale to bym musiał jednego ubić. Dobra, tutaj sobie to damy. Porzeczki nie będziemy prze przerabiać. A, można gasić tym ognisko. Zjedz. Tego nie potrzebujemy. No i teraz tak, kask futbolowy. Z czego go zrobić? Z czego zrobić kask futbolowy? Czekajcie. Gdzie on był? Gdzie był kask? Czekajcie, na początek to ja bym sobie zrobił szynkobi, a to dwa, o kurde. A zwykła włócznia? A liny, dobra. No i zwykłą włócznię sobie robimy, żeby mieć się czym bronić. Myk. Teraz ogarniamy dalej sobie po prostu tu. Tu będą itemki takie. Dobra. Sorry, że nic nie mówiłem, ale po prostu się skupiam na przełożeniu tego. No patrzcie, jaki to jest problem. Dlatego trochę nie, nie, nie lubię takiego stylu, ale dobra, da się przeżyć. Tu sobie dam kamienie.
Aha, dobra. To nie kamień. <laughs> To jest coś, dzie- dzięki czemu powstają odcinki. Dobra, trawę też sobie tutaj dam. Świńskie ogony. O, mamy tylko dwa patyki, dobra. No to musimy iść pozbierać patyki. Dobra, mamy ogarnięty ekwipunek. Widzę, że jesteśmy lekko głodni, więc sobie zjedzmy. Zobaczmy, ile daje ryba. No, a ile daje ta żabie nóżko? No, a porzeczka? No, porzeczka chyba najwięcej. A zjedz? Aha, nic nie daje praktycznie, dobra. No to dajmy. No masz, jedz to. No i superancko jedz. <laughs> Bo wam zniszczyłem domek. Dobra, co tu jeszcze możemy zrobić? Na początek, ile to się w ogóle nagry... O kurde, dwadzieścia minut. No dobra, to po prostu dzisiaj wlecą dwa odcinki. Także ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się odcineczek spodobał. Nie zapomnijcie o łapce w górę, subik oraz dzwoneczku. Trzymajcie się. Cześć. Na początek sobie zrobię tak. I byk.